Dzień dobry, dobry wieczór. <laughs> Dzisiaj z auta. Taki przebieg, normalna eksploatacja. Będziemy olej i filtry wymieniali. No a do tego widziałem, że żarówka prawy przód nie świeci. Jak włączymy migacze, to tak troszeczkę za szybko działają. No i co tam jeszcze? No, sprzęgło chujowo działa, <laughs> ale to nie tym razem. Taka fajna akcja. Fajna, nie fajna, no. Taka akcja, że klient do mnie przyjechał, odwiozłem go do pracy. Mamy samochód do godziny piętnastej maksymalnie, jest godzina ósma. O Boże, ósma trzynaście, jestem przesądny. Coś tu chyba z diabłem jest sześć sześć sześć. ósma trzynaście. O piętnastej mamy odebrać klienta z pracy i do tego czasu musimy się wyrobić, kupić części i tego typu akcje. Dobra, tyle. Kupię bajk, kupię zabawki, to się będziemy widzieli. To jest dobre. Żeby otworzyć maskę, to tu musimy to dać w dół. Tak, to kurwa rzadko, rzadko, rzadko jest otwieranie. Tutaj nie mamy tego koreczka. No żarówka prawa. Prawa, no prawa. Kurwa mać. To sobie usuniemy. No kurwa, tu trzeba coś roz <laughs> rozebrać, żeby tą prawą żarówkę wymienić, widzę. A koreczka będziemy musieli jeszcze poszukać, może gdzieś. Może jeszcze gdzieś znajdziemy. No to tu jest kurwa na razie fajnie. Gdzie jest filtr oleju? To mnie jeszcze kurwa interesuje. Tutaj jest filtr oleju. Proszę bardzo. To też widzę, że nie będzie skomplikowane. Ile tam może być kurwa dwadzieścia siedem? Gdzie to kurwa jest tutaj? No dwadzieścia siedem. Czyli też nie będzie kurde trudno. Filtr kabiny. E, taką klapkę ciach. I on jest tam. To jest dobre w tym filtrze, że on ma tutaj takie wycięcia. Czyli nie pomylimy kierunku po prostu, bo on jest kierunkowy. Gdzieś to widać? Nie, i na nim kurwa nie widać przepływu powietrza, bo nie można, nie trzeba zaznaczać, bo jest to tak, inaczej go się nie da zamontować. Jest papierówka, zamontujemy sobie węglowy. To jest tam niedużo więcej.
Yy, a powietrza yy, cztery wkręciki. Tam sobie jeszcze odkurzymy. Yy, I to tyle, no. Kabiny, powietrza, oleju. No i wszystkie. Zajebiście. Żaróweczka H jeden, dostałem się tam do niej. To zobaczymy, czy nie da rady tego załatwić. No bo kurde, byśmy to załatwili. Ten chłodzącego jest na minimum, dolejemy. Oleju przed wymianą nagrzewamy oczywiście, to chyba nie muszę mówić. I sprawdzamy, ile jest. U nas było tyle. Co tam jeszcze, no? Z płynów tam mamy jeszcze wspomagania. Odkręcimy sobie, zobaczymy. Tam chyba byłem już. Pamiętam, że tam już chyba byłem w tym aucie. No a hamulcowy jest dobrze, bo nie wiem, w tym roku, jeszcze mamy grudzień, w tym roku robiliśmy tutaj tarcze i klocki na tyle. No i jak na razie ładnie wyglądają. Ładnie się tutaj nic tam się nie przyciera. Zajebiście. Dobra, działamy. To, że yy, te migacze tak, yy, tak działają szybko, jakby była zwara albo nie było jakiejś żarówki, to wpięta jest po prostu ta przejściówka. No i kurwa, tu się podnosi, to oczywiście wiem. No i szarpałem ją, nie da rady ją wyszarpać. Myślę, że jak auto będzie na podnośniku, to trochę poszarpiemy. Dobra, jest przed dziewiątą, jedziemy po zabawki, żebyśmy na, na dziewiątą byli jako pierwsi. Mamy zabawki, powietrza, kabiny, żaróweczka, filtr oleju i olej. Olej jazda, jak nie wiem. Szukałem po mieście, bo raz, <laughs> raz zamawiałem części w Intercarsie i zapytał się mnie pan konsultant, czy jest jakiś olej wymarzony. I tu właśnie taka jest sytuacja, że jest olej wymarzony Total Quartz dziewięć tysięcy pięć W czterdzieści i kupiliśmy go dopiero w Dąbrowie Górniczej koło Sztygarki. No nic, wymieniamy to, bo musimy auto oddać szybko. A trochę nam zeszło dzisiaj na mieście. Odkurzone, montujemy filtr. Yy, olej właśnie sobie spuszczamy. No czarny jest, czarny jest, też jest fakt, że jest czarny. Jak nie wiem. No ale wymienimy. Filtr oleju. Gdzie on tutaj jest? Tutaj. Z dołu czy z góry?
Filterek nowy. Uszczelkę smarujemy olejem. Montujemy. Tu nam sobie jeszcze docieka. O, już właśnie jest koniec. Jak mówią mechanicy, przynajmniej na Citroenie, że jak leci olej, to jeszcze jest, a jak zaczyna kapać, to zakręcają korek. No i tam poczekamy jeszcze chwilę, aż, aż sobie dokapie. I dopiero zakręcimy koreczek. No jeżeli chodzi o mnie, podczas takiego przeglądu to zawsze patrzę na osłony przegubów, są dobre. No wycieków nie stwierdzimy teraz, bo jest po prostu jak jest na dworze, wszystko jest mokre. Ja nim jechałem, żadnych tam, nie wiem, stuków, puków nie słyszę. Troszkę poci się tutaj. Tutaj. Troszkę poci się tutaj. I troszkę poci się tutaj. Pasek sprzętu. A, przegląd rok wytrzyma. Bo tam już jakieś pęknięcie na pasku widziałem, takie delikatne, ale to jeszcze wytrzyma. Ja to przepuszczam. Brakuje tu osłony pod silnikiem. Nie ma tu osłony pod silnikiem w ogóle, a widać, że powinna być. Co tam jeszcze? Dalej, no kurde, zdrowy model. Powiem szczerze, że zdrowy model. Nie widzę na nim korozji. To jest naprawdę pierdoła. Tutaj coś ktoś przyhaczył. Nawet nie ma jak tego zababrać, bo to trzeba byłoby osuszyć. Dopiero zababrać. Dalej. Jak zwykle u Polaków był, to nie ma katalizatora. Ale jest kurwa wielki. Naprawdę jest kurwa wielki, jasny chuj. Kto to tutaj takie kurwa coś zamontował? No ale u Polaka był na przeglądzie, czyli nie ma katalizatora. Tył też tam nie mam, nie widzę jakichś tam niedomagań. Rura się trzyma od wydechu. Zawieszenie, sprężyny są całe, niepęknięte. Amortyzatory nie mają wycieków. Przynajmniej nie widać nic. No tyle, no. Zobaczymy sobie jeszcze z przodu sprężynki. No chociażbym chciał, to nie widać naprawdę wycieków. Naprawdę nie widać wycieków z amortyzatora. Po prostu pogoda jest jaka jest i tutaj nic nie, nie wyczarujemy. Klocki na przodzie chyba są nowe. Nie wiem, czy to widać. Czy wam pokażę, czy nie. Nówki z tyłu ja wymieniałem, czyli niedawno nawet, czyli też są dobre. I tutaj też sprężyna wygląda na całą, niepękniętą.
Tyle. Zakręcamy korek, zjeżdżamy w dół yy, i nalewamy oleju. Yy, Płynu chłodzącego dolałem, kołeczek uzupełniłem. Reszta płynów w porządku, sprawdzamy mu światła. Olej już nalany, czekam aż się ustoi, przepaliłem go, ustoi i dolewamy do pełna. Skasujemy sobie jeszcze inspekcję oleju, żebyście też widzieli, jak to się robi. Naciskamy, przekręcamy stacyjkę. Tu nam się odlicza dziewięć, osiem, siedem, coś tam. To jest przycisk od kasowania inspekcji, znaczy to, to jest przycisk od kasowania przebiegu dziennego. Trzymamy, aż pojawi się zero. Yy, chyba wyłączamy zapłon i puszczamy. I mamy dwadzieścia tysięcy. I rok oczywiście. Ciekawe, ile wchodzi do niego oleju. Na czymś białym, o tutaj jest. Ni chuja nie widać. Tutaj jest coś białego. O, teraz widać. O. Ciekawe, wchodzi do niego oleju, bo pięć litrów mu wlałem. Jeszcze z trzy setki by przyjął, jakby miał. Zapomniałem, kurde, o tym korku. Tak, tu trytytką drzełem tę dziurkę, żeby tutaj pobirał. Eee, żeby się nie zapowietrzał, nie wiem. Taka profesjonalna naprawa na, na miarę magistra inżyniera. Przemyłem go trochę, przeczyściłem, pousuwałem te liście. No tyle, tyle. Sprawdzić, odpalić, sprawdzić, czy nie ma wycieków. I umyjemy go jeszcze, odkurzymy i do klienta. Dobra, odkurzymy sobie go troszeczkę, bo jest taki nieład twórczy. Tam dalej chyba nie ruszamy, tylko tutaj tak z wierzchu odkurzymy. Wewnątrz go odkurzymy. Jest taki trochę nieład twórczy. Klient powiedział nie zaglądać do bagażnika. No ale troszkę tu odkurzymy w tym bagażniku. Z zamkniętymi oczami, że nie zaglądaliśmy. A co my tu mamy? Banana chyba. <laughs> Tutaj mamy jeszcze taką, taką niespodziankę. No ale klient zgłaszał, że ma zaparowane szyby. Nie, zamarzają od wewnątrz. No myślę, że o to tu chodzi. Weźmiemy to, po prostu wyciągniemy jakoś, osuszymy. Zdaniem klienta tutaj była taka przejściówka i dlatego też no, tak szybko chodziły te kierunkowskazy. No wyjąłem tą przejściówkę, jest w bagażniku, zobaczymy po prostu, czy to o to chodziło.
Jazda próbna. Po przeglądzie. Co tam jest? A, pokażę wam, że wypiąłem wypiąłem ten, tą przejściówkę od, od haka i kierunkowskazy działają już normalnie. Bo ja jadę jeszcze, nie? Tylko tak troszeczkę będzie. Czyli co, kierunkowskazy już działają. Żarówkę prawy przód wymieniłem, resztę sprawdziłem, moim zdaniem są dobre. Płyn chłodzący uzupełniłem. Resztę posprawdzałem. No nic, jeździć, obserwować. Moim zdaniem sprzęgło jest do wymiany, ale co ci będę mówił, jak sama wiesz. Jest czternasta. Jest czternasta pięćdziesiąt trzy. O piętnastej odbieramy klienta z pracy. Niedaleko do Będzina. To podjedziemy sobie pod nią. I tyle z tego projektu. Umyty, odkurzony, yy, wyprane dywaniki, progi, tu to wszystko. Te plastiki były ujebane. Tutaj wszystko poumywane, umyte. Deska przetarta. Takie tam pierdoły. Boczki drzwi. Gotowy do odbioru. Ale ja będę wiózł do klienta do pracy. Tak jestem umówiony. Lista życzeń. Lista życzeń jest krótka, ale bolesna. No sprzęgło. Miałem powiedzieć, że, że jest do wymiany linka, bo one tak mają, ale tu jest sprzęgło hydrauliczne. I niestety sprzęgło będzie do wymiany w tym samochodzie. Prędzej niż później będzie, no. To z listy życzeń. Przypominam o subskrybowaniu, o sto pięćdziesiąt złotych cashbacku, czyli wraca do Was sto pięćdziesiąt złotych na konto, jak ubezpieczycie auto przez mojego linka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Siema, nara, pozdro. Jeszcze jedno, bo klient zgłaszał, że... <clears throat> Aha, mówiłem to podczas odkurzania. I tyle z tego projektu. Siema, nara, pozdro, jeszcze raz mówię chyba.